Polska Wschodnia na wybiegu, tak jednym zdaniem można określić pokaz laureatów konkursu Off Fashion w Brukseli. Młodzi projektanci przygotowali specjalne kolekcje inspirowane kulturą, historią oraz unikalnymi cechami pięciu polskich regionów. Jedyne co pękało w szwach to sala Muzeum Motoryzacji Autoworld, w którym odbywał się pokaz. Podziwiało go blisko 400 gości. Wśród nich znalazła się m.in. księżna Belgii Aleksandra, ambasadorzy Węgier, Słowacji i Bułgarii, europosłowie oraz pracownicy instytucji europejskich. Pokaz Off Fashion w Brukseli patronatem objął Artur Harazim, ambasador Polski w Belgii.
Ja podkreślam zawsze, że to akt dużej odwagi przywieźć modę do Belgii, bo Belgia jest krajem projektantów mody. Dzisiaj belgijscy projektanci pracują dla największych marek światowych i ustanawiają trendy mody na całym świecie.
Konkurs Off Fashion to marka znana nie tylko w Polsce, ale i za granicą. W jego 13 edycjach wzięło udział blisko 6,5 tysiąca projektantów. Laureaci oprócz nagród pieniężnych mają szansę szkolić swoje umiejętności w pracowniach projektowych w Polsce i za granicą.
To jest taki jedyny konkurs w Polsce, którym wymogiem jest talent, ponieważ to jest konkurs dla profesjonalistów i entuzjastów mody, czyli ludzi, którzy nie muszą mieć wykształcenia związanego z dziedziną projektowania.
Praca projektanta to nie tylko rysowanie i picie kawy, ale też ciężka praca po nocach spędzona, ale takie momenty właśnie i takie konkursy dają bardzo dużą motywację i dają taką siłę, która pozwala robić takie przedsięwzięcia duże, takie jak dzisiaj.
To jest duża szansa dla młodych ludzi. Przede wszystkim mogą się pokazać, mogą pokazać swoje prace. Pokazują te prace przed ludźmi, którzy mogą coś na ten temat powiedzieć i jeżeli się zgłasza do konkursu ponad 100 osób, to już jest coś, bo przede wszystkim to jest czas tych młodych ludzi, to są też ich pieniądze, ciężko zarabiane pieniądze, które są odkładane. Czasami ci ludzie rezygnują też z wakacji i pracują w zupełnie innych zawodach po to, żeby realizować swoje marzenia. A jeżeli to później przekładają też na sztukę, to jest fantastyczne. I widać, że to się przede wszystkim rozwija, że z roku na rok coraz więcej pojawia się właśnie nowych nazwisk i to jest ważne. Więc ja tylko liczę na to, żebyśmy potrafili docenić to, co robią ci młodzi ludzie i żebyśmy ich przede wszystkim wspierali, bo tego nam brakuje.
Głównym organizatorem pokazu Off Fashion w Brukseli był Dom Polski Wschodniej, zrzeszający pięć polskich wschodnich województw: warmińsko-mazurskie, podlaskie, lubelskie, podkarpackie oraz świętokrzyskie.
Moda jest językiem uniwersalnym, dlatego zdecydowaliśmy się pokazać modę w Brukseli.
Wiedzieliśmy, że jest to rynek trudny, ale zaryzykowaliśmy i jak widać po frekwencji i opiniach krążących tuż po pokazie, opłaciło się.
Promujemy, pokazujemy to, co mamy najlepsze, to, co byśmy chcieli pokazać, bez prezentacji w PowerPoincie, pokazywania liczb, tabel itd., itd. Pokazano to, co tworzymy, twórczość, sztukę, a w tle były fantastyczne filmy, krótkie, pokazujące w bardzo inteligentny, interesujący sposób urodę tych pięciu województw.
Organizatorzy tegorocznego pokazu Off Fashion w Brukseli już myślą o kolejnym tego typu przedsięwzięciu w przyszłym roku. Ostateczna decyzja jednak jeszcze nie zapadła.